Możemy ją stracić, kiedy robimy coś niewłaściwego. Odbyli jazdę próbną, pan bardzo pięknie podziękował. Dlaczego pan tak mnie potraktował? Dzień dobry Państwu. Dziś kolejny wykład. No, wykład rozważania szalonej psycholożki, ale temat tyleż szalony, co trudny i bardzo ważny, a bardzo często niestety pomijany. Proszę Państwa, gdybyśmy w tym momencie zrobili uliczną sondę i zapytali, co to takiego godność, to większość ludzi powie, no tak, tak, wiem, znam słowo. Jeśli byśmy jednak zaczęli drążyć temat i zapytali, ale co to znaczy, to już tak, no tego, no, mniej więcej, prawda? Czyli wiemy, że takie coś istnieje, że takie pojęcie w ogóle funkcjonuje, ale w momencie, kiedy ono miałoby dotyczyć nas, ewentualnie naszego otoczenia, no to już jest z tym trudniej, jak to umiejscowić, z czym to się je. A przecież tak naprawdę na tym pojęciu opierają się podstawowe prawa człowieka. Niezbywalne prawa. I proszę Państwa, ja przygotowując się do dzisiejszego filmu, sięgnęłam po rozważania na temat godności pana Krzysztofa Jedlińskiego. Bardzo ciekawie ujmuje on temat. Ja osobiście w 100% zgadzam się pod tym, co on o tym sądzi, ale od początku. Samo słowo godność. Jaka jest jego etymologia? Skąd to się wzięło? Z czym to zjeść? Otóż, proszę Państwa, początkowo to słowo kojarzono z czasem. I na przykład nasza godzina, god.
To też jest reminiscencja tejże godności. Po rosyjsku głod to tyle co rok. Znowu skojarzenie z czasem. Najogólniej rzecz biorąc, chodzi o to, że pierwotnie godnie to znaczy w punkt we właściwym czasie. Zrobić coś, prawda, właściwego w odpowiednim momencie. To było godne zachowanie. Dziś słowo godność jak gdyby można kojarzyć z dwoma bardzo podstawowymi rzeczami. Otóż po pierwsze ze spójnością wewnętrzną, czyli z naszymi przekonaniami, bo ono jest bardzo mocno osadzone w takich dwóch zasadniczych pojęciach jak dobro i zło. I mówimy po polsku jeszcze do tej pory. To niegodziwe, to niegodne zachowanie. W sensie złe, niewłaściwe, prawda? Niezgodne z ogólnie przyjętymi zasadami, normami etyczno-moralnymi, poczuciem sprawiedliwości społecznej i ogólnie rzecz biorąc tym, co uważamy za właściwe bądź niewłaściwe. Albo to godne, prawda? Dobre, takie jak trzeba, sprawiające, że człowiek postępujący w taki, a nie inny sposób jest odbierany po pierwsze jako ktoś uczciwy, wewnętrznie spójny, czyli to, co deklaruje, w co wierzy, dokładnie tak samo manifestuje w swoim postępowaniu. Kolejna rzecz. Nie przekracza barier dobra drugiego człowieka, prawda? Czyli zachowuje się godnie. Trzecia rzecz to jest jeszcze coś takiego, proszę Państwa, jak godność w sensie tego, że jest właściwie dwa rodzaje tegoż pojęcia. Otóż wyobraźmy sobie Państwo, że Rodzimy się i już z tego samego faktu istnienia mamy tak zwaną godność podstawową. Jesteśmy istotą ludzką i posiadamy tę godność przyrodzoną, pierwotną, podstawową, prawda? Czyli należny nam szacunek, opiekę, odpowiednie traktowanie nas jako istot ludzkich. Tylko dlatego, że nimi jesteśmy. Bez względu na to, czy jesteśmy brudnym, śmierdzącym, bezdomnym, czy jesteśmy elitą społeczną, prawda? Czy też jesteśmy, nie wiem, jakimś tam VIP-em z pierwszych stron gazet. To posiadamy tę godność, której nigdy jako istoty ludzkie z racji swojego urodzenia nie możemy stracić. Ale drugi rodzaj godności, druga część tego pojęcia odnosi się do naszego zachowania. I tę godność możemy stracić jak najbardziej. Otóż, nie wiem, czy pamiętają Państwo, kiedyś jeden z polityków, zaczepiony przez właśnie takiego, no, kiepsko ubranego obywatela, rzucił mu przez ramię: spieprzaj dziadu, przepraszam. Ale to cytat. Czyli złamanie godności, bo nie należysz do mojej sfery, nie wyglądasz tak jak ja, prawda, nie wyznajesz być może mojego światopoglądu, czy też nie należysz do mojego kręgu towarzyskiego. Podobnie pozbawianie godności kogoś, bo nie tak wygląda, prawda? I tutaj jako ciekawostkę przytoczę Państwu godność wykorzystaną fantastycznie w biznesie. Jakiś czas temu pewien niemiecki uczony badał właśnie poczucie własnej wartości, poczucie godności i związane z tym uprzedzenia. Zrobił bardzo ciekawy eksperyment. Otóż przebrał się za takiego, no powiedzmy, człowieka z nizin społecznych i zrobił rajd po salonach samochodowych marek, no wiecie Państwo, z pierwszych stron.
I proszę sobie wyobrazić, w jednej, drugiej, trzeciej marce bardzo grzecznie, acz stanowczo powiedziano mu, że tak spoglądając, prawda, z góry na dół na jego ubranie i wygląd, bardzo pana przepraszamy, ale w naszym salonie na pewno nie mamy samochodu dla pana. I w końcu niezrażony badacz trafił do ostatniego salonu, gdzie bardzo miły pan popatrzył na niego, popatrzył, uśmiechnął się i mówi tak: wie pan co? A może ma pan ochotę na jazdę próbną? Zapraszam. I otworzył mu drzwi do najnowszego modelu samochodu. Odbyli jazdę próbną, pan bardzo pięknie podziękował, serdecznie. Ba, nawet uścisnęli sobie panowie ręce, no po czym ten nasz, prawda, przebrany lump, powiedzmy, opuścił z uśmiechem w kształcie banana salon i po kilku dniach pojawił się w swoim normalnym wydaniu, w garniturze, butach. Podszedł do tegoż sprzedawcy i pytał go: proszę pana, dlaczego pan tak mnie potraktował? Bo ja byłem w kilku salonach właśnie w tamtym, prawda, poprzednim ubraniu i odprawiono mnie z kwitkiem, a pan mnie zaprosił do jazdy próbnej najnowszą limuzyną. Na co ten człowiek powiedział: a bo wie pan, a jaką ja mam gwarancję, że pan na przykład jutro nie wygra miliona marek i pan naprawdę będzie szukał samochodu, to wtedy pan nie pójdzie tam, tylko pan przyjdzie do mnie. Czyli spójrzmy, szanowanie godności ludzkiej bywa często bardzo opłacalną inwestycją biznesową. Ale to tak na marginesie, jako ciekawostka. Proszę Państwa, godność bardzo mocno wiąże się właśnie z naszymi zachowaniami. Wiąże się również z tym, że możemy ją stracić, kiedy robimy coś niewłaściwego. Kolejna sprawa, nie dalej jak dziś rano.
Byłam w sklepie spożywczym. Ponieważ byłam razem ze swoim psem, musiałam go po prostu zostawić przed sklepem, uwiązać go. I kiedy wychodziłam, to przy kasie była dyskusja pod tytułem młody człowiek pracujący tam rozmawiał ze starszą ekspedientką. Byłem czujny, wyrzuciłem tego obdartucha w zasikanych spodniach. I w tym momencie po prostu poczułam się strasznie. Dlaczego, proszę Państwa? Ponieważ ten młody człowiek nie ma pojęcia o ludzkiej godności. Nawet nie uświadomił sobie tego, że nigdy nie wiadomo, tak jak w tym poprzednim cytowanym przykładzie, co może go spotkać. Przecież on też może znaleźć się w podobnej sytuacji. Ja oczywiście pomijam przyczyny takiego stanu rzeczy, czyli dlaczego ten właśnie wspomniany, prawda, obdartus brudny znalazł się w takiej życiowej kropce. Ale to, co było dla mnie tak uderzające, nawet w kontekście dzisiejszego materiału, który nagrywam dla Państwa, to właśnie kompletny brak poszanowania godności ludzkiej. Niestety w bardzo niewielu domach o tym się mówi. Niestety w bardzo niewielu szkołach również zwraca się na to uwagę. Te wszystkie bójki, prawda, bo on ma gorszy telefon, bo pochodzi z takiej czy innej rodziny, bo mówi w takim czy innym języku, bo wierzy, powiedzmy, w innego Boga. Więc już nie zasługuje na nasz szacunek. I teraz, proszę Państwa, kolejny przykład. Taki z życia. Czytając właśnie <clears throat> opowieść wspomnianego tu już pana Krzysztofa Jedlińskiego, natrafiłam na taki oto tekst z jego terapeutycznej praktyki. Otóż jest młoda rodzina, Oboje młodzi ludzie tuż po studiach zaczynają robić kariery naukowe, pojawiają się małe dzieci, więc żeby im pomóc, pojawia się mama tej kobiety. Pierze, sprząta, gotuje, odrabia z dziećmi lekcje, odprowadza je na wszystkie możliwe zajęcia, a wieczorami dokonuje korekt tekstów naukowych, przepisując je. I tak to trwa i trwa. W pewnym momencie okazuje się, że babcia po prostu zaczyna niedomagać. Że babcia ma kłopoty z pamięcią, nie pamięta, gdzie co położyła i zaczyna się bardzo mocno na to skarżyć wnuczka, z którą dzieli pokój. I tak najpierw bardzo delikatnie, później coraz częściej i coraz częściej rodzina wspomina o tym, że należałoby babcię umieścić w domu opieki, bo przecież wymaga pomocy, a oni nie są w stanie. I w którymś momencie opisuje pan Jedliński coś takiego, taką oto scenę, że no byliśmy tam, widzieliśmy, mówią córka z zięciem. Bardzo dobre warunki. Czy mama wyraża zgodę? Na co pani tak bezgłośnie kiwa głową i w ciągu 2 miesięcy pojawiają się państwo w odwiedzinach i mówią tak: och, ty widziałeś jej pusty wzrok. No tak bardzo się posunęła. Jak to dobrze, że dziewczynki tego nie oglądają. Źle by to zniosły. Proszę Państwa, to jest właśnie niegodziwość. To jest traktowanie człowieka jak przedmiotu, który kiedy jest użyteczny, to dbamy o niego, prawda? Czy pozwalamy mu koegzystować. A kiedy staje się zbędny, wyrzucamy go do kosza.
Albo stawiamy w najdalszym kącie, żeby nam nie psuł widoku. I teraz, proszę Państwa, to się nazywa właśnie niegodziwość. Niegodziwość, czyli coś, co nie jest spójne. Bo z jednej strony, prawda, deklarujemy co innego, a z drugiej strony kompletnie co innego robimy. Co ciekawe, proszę Państwa, to tego typu historie byłyby nie do pomyślenia, gdybyśmy zastosowali pewną jedną rzecz. One byłyby nie do pomyślenia przy zastosowaniu przez nas słowa nie. Nie zgadzam się na takie traktowanie. Nie podoba mi się to, że na przykład chcąc tworzyć ze mną związek, nie interesujesz się moimi sprawami. Skupiasz się tylko na sobie, a moje problemy są tylko moje. Natomiast twoje problemy są nasze. Nie, nie podoba mi się, że ze mną nie rozmawiasz. Nie, nie podoba mi się, że oszukujesz, że nie robisz tego, co obiecujesz. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czym to słówko nie jest? Otóż, proszę Państwa, ono jest niczym innym, tylko stawianiem granic. Nie pozwalam Ci deptać mojego poczucia własnej wartości. Nie, nie pozwalam Ci deptać poczucia mojej godności. Nie pozwalam Ci odebrać sobie mojej godności. Kiedy nauczymy się jasno i kategorycznie wymagać szacunku dla siebie, oczywiście jednocześnie szanując innych, to nigdy tej godności własnej nie stracimy. Czego bardzo, ale to bardzo mocno życzę wszystkim Państwu i sobie. Dziękuję.